Dzień dobry, witam wszystkich w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. No, w zeszłym tygodniu nie było odcinka, też to, to sami wiecie, święta, przygotowania. Dzisiaj też nie ma tego materiału sponsorowanego, więc możecie być spokojni, kolejny będzie dopiero za tydzień. I co? Dzisiaj chcę pogadać o planie na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Wielu z Was nie wierzy, że się wprowadzę, że się wprowadzimy z Sandrą w przyszłym roku. Ja jak sobie to rozpisałem miesiąc po miesiącu, jak, jak chciałbym to rozplanować, to wydaje się to zupełnie realne. Oczywiście życie pokaże. Tysiące razy już mówiłem, że nie spinamy się najbardziej na świecie, aczkolwiek no, chcielibyśmy już oddać to nasze wynajmowane mieszkanie, za które płacimy kupę kasy i, i wprowadzić się na, do, do swojej chaty. Ale zanim do tego przejdę, to jeszcze tylko krótki update, to znaczy tak, na budowie się nic wielkiego, nic się nie zadziało. No, tak jak mówię, okresy urlopowe, okresy świąteczne, Sylwester, Nowy Rok, firmy tak naprawdę no, wracają na pełne obroty siódmego stycznia, bo tak się poukładały te święta, że jeszcze wypada Trzech Króli. No nieważne, w każdym razie nic się tam nie zmieniło, ale to, co się zmieniło w mojej głowie i, i świadomości, to, to, to jedna rzecz to jest to, to, co widzicie teraz na ekranie. Pytałem wam o, was o to, czy to można wykuć, tą pomarańczową taką cegiełkę. No i na początku myślałem, że to można wykuć, aczkolwiek kierownik, kierownikowi przekazałem taką niepełną informację o tym, tak mocno opisowo, zamiast wysłać mu zdjęcie, a okazało się, i to też firma od rekuperacji mnie w tym uświadomiła, a potem to jeszcze raz konsultowałem z kierownikiem i mają rację, że to nie jest cegła, to jest kształtka wieńcowa. Więc jest to element zbrojony, jest to element konstrukcyjny, nie można tego ruszać, więc no, nie można sobie tego po prostu tak podciąć, żeby te rury szły idealnie bezpośrednio pod stropem. No więc zmieniamy położenie tych rur. Musi, muszą one pójść inną drogą, którą to Wam jeszcze pokażę. Natomiast no, to wszystko powoduje, że ten proces no, montowania instalacji, rekuperacji się przedłuża. To jest jedna rzecz. No, setki razy mówiłem, nie chcę mieć sufitu podwieszonego niżej niż dziesięć centymetrów, a przez to jakby to było teraz zrobione tak jak teraz jest, no to musiałby być schodek przy, przy, przy jednej ścianie z jednej z sypialni, w sumie przy dwóch sypialniach, a tego bardzo bym nie chciał. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, no to y, macie rację. Ta instalacja, która idzie bezpośrednio na chudziaku, tak tego nie zostawiamy, podnosimy to o trzy centymetry, e, po prostu na, będzie szła na styropianie o grubości trzech centymetrów. Policzyliśmy to trzy centymetry w zupełności wystarczą, żeby ta kondensacja się nie wytwarzała, żeby nie było ryzyka skroplin. A wcześniej oczywiście takie ryzyko było. No nie wiem, chudziak będzie miał między, chudziak będzie miał między dziesięć a dwanaście stopni Celsjusza. Powietrze będzie miało, nie wiem, dwadzieścia trzy powiedzmy, wyprowadzane to ciepłe, wilgotne powietrze z domu. No i tam wystarczy sobie sprawdzić, jaki jest punkt rosy, kiedy się wy-, wy-, wytwarzają skropliny, więc rzeczywiście byłoby ist-, takie realne ryzyko wytwarzania się tych skroplin, dlatego chcemy uniknąć, więc musimy tą instalację podnieść. To nam wydłuża oczywiście cały ten proces, ale no co, no jakoś dobrniemy do brzegu i w końcu Wam e, pokażę tą instalację. O, także też dziękuję za Waszą czujność w komentarzach, ale wracamy do planu. Plan dokończenia domu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty na kanale Pełna Amatorka. Słuchajcie, mamy styczeń. I co chcemy zrobić w środku? Nie wiem, czy tutaj będę Wam pokazywał, yy, pokazywał to, co chcę. Yy, w sensie, czy będę pokazywał Wam tu yy, ekran. No ale w każdym razie wygląda to tak. Styczeń. Yy, inst- w środku. Dokończenie rekuperacji, instalacja klimatyzacji tam i ogrzewanie podłogowe. No to jest w zupełności do zrobienia. Powiedzmy, że za tydzień będzie dokończona rekuperacja, w kolejnym tygodniu zrobimy klimatyzację, to wiem, kto ma mi to robić, wiem, jaką chcę klimatyzację, więc to też potrwa dwa trzy dni. A na zewnątrz równolegle postaramy się o to, aby już było szambo w styczniu i, no i podłączymy to szambo do domu. Luty, marzec. No na luty i marzec planujemy tynki i wylewki. Nie wiem jeszcze w jakiej kolejności, słuchajcie, ja chciałem wylewki anhydrytowe, no czytałem o nich tak naprawdę, no, że same, no, większość plusów nad, nad zwykłymi. E, natomiast one są bardzo wrażliwe na zimno. Obecne temperatury nie pozwalają na to, żeby je położyć. Minimum to jest pięć stopni na plusie, a optimum to jest dziesięć stopni na plusie, żeby je kłaść. Więc nie wiem, czy jak wtedy już, nie, czy jak zaczekamy na to, aż się ociepli, ja widzę, że druga połowa lutego, chociaż wiecie, jakie są nasze prognozy, że w drugiej połowie lutego prognozują lepsze temperatury, to nie wiem, czy już wtedy jest sens robić odwrotną kolejność, że najpierw wylewki, potem tynki, czy nie, więc to jest płynne, dlatego po prostu mówię, luty, marzec chcemy robić tynki i wylewki, no i potem trzeba będzie to wygrzewać, żeby sobie to schły, a na zewnątrz po prostu zrobimy wytera-, wyrównanie terenu wokół domu. Wiecie, że my tam mamy taką hałdę ziemi, więc wyrównamy sobie już teren wokół domu w lutym i w marcu. W kwietniu, w środku wygrzewanie tynków i wylewek będą sobie spokojnie schły. Na zewnątrz pod koniec kwietnia myślę, że zaczniemy mm, ocieplenie domu styropianem. Ekipę na to już mam, ale o tym pogadam kiedy, kiedyś indziej. No i na zewnątrz będzie można robić już ogrodzenie panelowe, ale je będzie można robić w każdym innym też miesiącu. No ale tak sobie planuję, że kwiecień na zewnątrz, ym, roz, rozpoczęcie ocieplenia domu i ogrodzenie panelowe. Maj. Od środka izolacja termiczna dachu i w środku też zrobić wszelkie stelaże, zabudowy, ściankę między toaletą a spiżarnią, której jeszcze nie ma, właśnie zabudowy geberitów, No, więc wszystkie takie rzeczy na zewnątrz, no co, parapety zewnętrzne plus właśnie kontynuacja ocieplenia całego domu i może jakiś, zaczniemy przygotowywać jakiś podjazd, nie wiem, czy to nie za szybko będzie. Ten podjazd to tam bierzcie w cudzysłów. Czerwiec. W środku sufity napinane. Uwaga. Mm. No, sufity napinane, jeszcze o tym nie rozmawialiśmy. Wcześniej chciałem mieć sufity podwieszane, ale zaczął, ktoś z Was mi zresztą zasugerował sufity napinane i zacząłem sobie o nich bardzo mocno czytać. I kurczę, widzę same plusy. Cenowo w ogóle to nie wychodzi drożej. sto pięćdziesiąt do dwieście złotych za metr kwadratowy robota z materiałem. Ja chcę sufity gładkie, w sensie matowe, białe, żadne tam glamour świecące, wyglądające jak normalny sufit. No słuchajcie, to nie pęka, chyba nie żółknie je, w, nie, nie żółknie, nie żółknie, nie żółknie, nie, nieważne. Nie, nie zmienia koloru e, tak szybko jak, jak ściany e, no, pomalowane zwykłą farbą, tak, tak czytałem. E, ten stelaż, to mocowanie tych sufitów napinanych jest znacznie cieńsze, a więc mogę ten sufit e, zrobić jeszcze te kilka centymetrów wyżej, no bo ten stelaż na sufity podwieszane zawsze zajmuje, sama grubość płyty G K też, to są dodatkowe centymetry. I robi się je bardzo szybko i no nie wiem, no czysta, szybka robota. E, najprawdopodobniej na nie się zdecydujemy. Nie widzę tutaj żadnych, żadnych minusów tych, tych sufitów. Jeżeli ktoś z Was ma i, i narzeka, to dajcie znać. Po prostu, no nie wiem, zwymiarowane punkty na oświetlenie już mamy, więc wystarczy po, po prostu pokazać projekt. Gościu sobie zwymiaruje, przygotuje pod to odpowiednie otwory. Tam te, te stelaże pod to oświetlenie to jest jakiś taki mały dysk plastikowy czy, czy, czy stalowy. No w każdym razie pokażę Wam cały ten proces, bo najprawdopodobniej się na nie zdecyduję. W środku również e, chcemy zrobić w czerwcu łazienki, no, hydroizolację, glazur, glazura, biały montaż, podłączenia wszelkie e, i montaż i uruchomienie pompy ciepła. Czemu akurat w czerwcu? Nie wiem, tak se wypisałem, ale no wtedy jak już wszystko wyschnie, to będzie można, i to no będzie lato, będzie można już to powoli z tym działać. I przy okazji pytanie do użytkowników pomp ciepła, bo u, u, u mnie się ostatnio na Wigilii, jak to się siedzi przy rodzinnym stole, no był temat pomp ciepła i niektórzy byli właśnie bardzo dużymi przeciwnikami, że to jest tyle elektroniki, że na pewno się tam musi wszystko spieprzyć. I więc pytanie do Was i właśnie, jak już się coś zepsuje, to jak długo czekacie na serwis? Bardzo proszę, podzielcie się swoimi doświadczeniami, bo rzeczywiście zaczęliśmy się zastanawiać z Sandrą, że jak będzie jakaś zima sroga, chociaż nie ma takich zim u nas w Polsce, ale załóżmy, że będzie i padnie nam pompa ciepła, no to nie fajnie by było w zimie czekać dwa tygodnie na serwis, więc dajcie, dajcie znać, jak to u Was wygląda i ile lat już użytkujecie te pompy ciepła. I co na zewnątrz? W czerwcu chcemy robić elewację, przygotowanie Jakieś pod taras, przygotowanie pomieszczeń ogrodowych, tych wiecie tam z tyłu, dokończyć je e, i, i fundamenty może pod bramę od frontu. Lipiec i sierpień w środku. Dokończenie łazienek, mm, no tu jest malowanie, wiadomo, gruntowanie, malowanie. E, już może zaczęcie z podłogami drewnianymi, listwami, a na zewnątrz kontynuacja elewacji i tarasu. E, więc tak naprawdę na tą elewację liczymy, kurczę, dwa trzy miesiące. Mm, wrzesień i październik. Stolarka wewnętrzna, czyli drzwi, ościeżnice, kuchnia. No kuchnię zamówimy sobie wcześniej, ale chodzi, będzie chodziło o montaż. Co do kuchni, słuchajcie, jestem umówiony na czwartek na projektowanie kuchni w Ikei. Wycenimy sobie to, pójdę do, też po wycenę do stolarza, do dwóch stolarzy, żeby mi wycenili i całą kuchnię, i korpusy, albo same korpusy. No zobaczymy. Głównie chcę po, porównać cenę korpusów ikeowskich i cenę korpusów wykonanych u stolarza, u stolarza, czy to jest w ogóle porównywalne, czy rozjazd cenowy będzie ogromny. Co dalej w środku? Oświetlenie, osprzęt i jakieś tam ewentualne poprawki. No i e, tu wprowadzenie się to błędnie wpisałem. Listopad, grudzień, meble, urządzanie się, wprowadzka. Słuchajcie, tak naprawdę wiele z tych rzeczy można poupychać więcej w tym miesiącu. Starałem się to zrobić w miarę z głową. Yy, dajcie znać, w który miesiąc wydaje się Wam najmniej prawdopodobny, najmniej realny do, do realizacji. Yy, wydaje mi się, że wszystko jest absolutnie do zrobienia, ale oczywiście życie pokaże. Yy, jak stoimy z kasą? No z kasą stoimy tak, że to, co tutaj mamy rozpisane, powinno... No, powinniśmy to ogarnąć, no. Czy się będziemy jakoś dopożyczać, czy nie, tego nie wiemy. Zobaczymy, co rok pokaże, czy będzie dobry, czy zły rok. Ale powinniśmy to jakoś ogarnąć. No i tyle. To jest plan na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Oczywiście mam nadzieję, że będziecie w tym roku uczestniczyć ze mną. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to dajcie suba, żebyście nie przeoczyli kolejnych odcinków. I dziękuję Wam za wszelkie rady, które dawaliście w dwa tysiące dwudziestym piątym roku kilka razy. Myślę, że mieliście wpływ realny na tą budowę. No i tyle, no po to też zakładałem ten kanał. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No już teraz, zaraz kończymy okres urlopowy, świąteczny, sylwestrowy, więc ruszamy z tym tematem do przodu. Dzięki wielkie, na razie, pa!